Mój ojciec miał domek taki na tratwie, ale to był dość duży domek był, bo łóżka były takie piętrowe, łóżko, my tam cały czas mieszkali. Lato, jak ja do szkoły, to nawet w czasie okupacji, jak przyjechałem, miałem 3 dni urlopu, to byłem u mojego ojca, bo po południu i w nocy łowili rybacy, bo rybacy u mojego ojca zostawiali ten cały sprzęt, sieci i takie i ryby. Mój ojciec miał w podłodze wycięty taki otwór i była taka klapa i ci rybacy, takie ryby jak oni chcieli mieć, nie, to wszystko w głęboki taki magazynek to był, tyle że w wodzie to był i dla te ryb, bo te ryby były żywe, tam pływały i tego. To ja przyjechałem jednego roku, dostałem 3 dni wolne i przyjechałem, nie jechałem do mamy, tylko do mojego ojca tam przyjechałem i potem stamtąd wyjeżdżałem z powrotem pociągiem. No i w nocy ojciec mówi, że idą na ryby. Ja mówię, to tata, ja z tobą jadę. I byliśmy tutaj od Spornej zaraz, bo dawniej był jeszcze jeden most, bo teraz to już jest zasypane i jest koniec, bo to można było, dawniej można było, Brda płynęła tu z tej strony, a tutaj było takie, że można opłynąć i z drugiej strony. I byliśmy na tej łodzi, a łódź była już tylko tak wysoko od wody, tak pełno ryb było. A z góry, z tego mostu krzyczy, halo, weź, halo, kto tam jest? A ja mówię, rybacy. A się pyta, wyście coś złapali? O, no mamy trochę złapane, mówi. A chciałby pan coś mieć tego? No, bym wziął, mówi, nie, bo naprawdę ryby dla Polaków nie było. Nie, na kartki w ogóle nie, tylko Niemcy dostali ryby. Ryb nie, bo Polakom nie dawano. No mówi, to chodźcie, chodźcie tutaj przez wy, mówią, nie, takie. Kommen Sie runter, nie? I on tu zeszedł na dół, a te rybacy mówią, on zeszedł na dół i od razu biorą, ale mówię wam, takie były leszcze duże. Biorą za ten ogon i mu rzucają, mówi, genug, genug, to mówi, bo ja mam tylko tę raportówkę, gdzie ja pomieszczę. On mówi, to idźcie do domu po worek <laughs> sobie do tego Niemca. Po niemiecku oczywiście, bo mój ojciec i tam oni też znali, bo pracowali u takiego, co miał tą restaurację w Brdyuściu. Asbar się nazywał, też Niemiec. I oni dla niego łowili. I oni u mojego ojca mieli ten cały sprzęt i te ryby swoje, co jak oni chcieli dla swoich do domu brać, czy inne.